Cześć widzowie, w dzisiejszym odcinku wróciłem z moją piękną twarzą. Dobra, przepraszam. Piję herbatkę, za około dwie godziny będę jechał na kabaret Neo-Nówka do Koszalina, więc widzimy się zaraz. Ogólnie to tak, wczoraj już jechałem na ten kabaret, e, tutaj macie zdjęcie stadionu, jakby jak jadę, nie wiem, czy widać. Tutaj jest trochę bardziej dokładnie, tam z tyłu to światło, to jest stadion. I tutaj mniej więcej to tak wyglądało, była taka ogromna scena z takimi klockami, które są jakby na każdym ich koncercie czy coś. Dwa ekrany po boku, my akurat mieliśmy fajne miejsca, bardzo, bardzo fajne miejsca. Tu było tyle osób, nawet w tle możecie zobaczyć jakby ten kanał Neonówki. Hop, tutaj sobie siedzą oni. I jeszcze raz tutaj zdjęcie główne, a tutaj jak wyglądało podczas koncertu, nie można było nagrywać, ale zdjęcia porobiłem, to jest ich oficjalnej strony akurat. Hop, to są członkowie Neonówki, y, kto w nich jakby jest, może ich kojarzycie. No i ogólnie to tak, sam program się nazywa Pokolenie D N A, dlatego są przebrani za no plemniki. I n- nie chcieli, żebyśmy nagrywali, bo to jest nowe i nie chcieli, żeby to gdzieś jakby wyleciało w necie, ale no jedynie co tu mogę pokazać, to jest to. I jeszcze jak to wyglądało z górnej części.
Mister B six thousand, oh, oh, Mister B six thousand.